Hej, everybody. Jestem w stroju, a właściwie bez stroju. E, tutaj w takim domowym stroju. No bo jest ciepełko, piękne, nawet w tej chwili świeci słońce, muszę wam powiedzieć. Ale dlaczego robię to włączenie? No oczywiście muszę skonfrontować moje refleksje z tymi rzeczami, które podają w mainstream. Mainstream podaje, w końcu się zastanowiło, widocznie ktoś im tam nakazał i powiedział, słuchajcie, musicie trochę bardziej krytycznie podejść do tych zapowiedzi pogody i w ogóle em, co się dzieje z tym klimatem i że wcale nie mamy najbardziej gorącego lata w historii Ziemi, tak jak zapowiadaliście na początku lipca. Nie mamy, nie mamy również suszy. I to nie tylko w Austrii, ale w bardzo dużej części Europy. A więc Europa Środkowa, Wschodnia, Północna, Zachodnia i bardzo duża część Europy Południowej. No więc redaktorzy przejrzeli szybko te swoje e, materiały i zaczynają mówić. Mówić, dlatego że się skończył lipiec i można już podsumowywać. I wiecie, co teraz mówią? Mówią tak. Słuchajcie, to ten lipiec był najbardziej mokry od trzydziestu lat. Mokry, to znaczy z bardzo dużą ilością opadów. Następnie mówią, również i temperatury były bardzo umiarkowane, jak na ostatnie czterdzieści lat. Zaczynają nagle przemawiać innym głosem, bo nie da rady inaczej. Ale na samym końcu dodają, nie, ale generalnie rzecz biorąc, nie będę już się rozwodził. Wiecie, co mówią. Nie, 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 ale słuchajcie, to nie, to nie znaczy, że mamy zarzucić tutaj to wszystko płacenie coraz większych podatków C O dwa, zarzucić tą według nich tak zwaną ochronę klimatu poprzez i tak dalej, i tak dalej. Nie muszę chyba o tym mówić, co oni wyprawiają. Przed czterema dniami pokazał e, e, bardzo udany moim zdaniem prezydent Trump, co można z tymi historiami zrobić. Można je zatomować, zmienić przepisy. On zmienił, nie ma podatku C O dwa więcej, nie ma tego, e, ja to nazwię, zamulania mózgu końcem świata z powodu wysokich temperatur. Nie ma.
Jest koniec, kropka. A ponieważ zatamował płatności C O dwa, więc do budżetu amerykańskiego zacznie wpływać od pięćdziesięciu do, z tego co słyszałem, stu miliardów dolarów z powrotem. Bo ludzie, zwykli ludzie, my, znaczy oni, Amerykanie, bo my dalej będziemy obciążani, nie będą obciążani tym podatkiem C O dwa. Ogłupiałym za co? Za oddychanie, tak, za nasze oddychanie, bo wydychamy C O dwa. Tu w E U, w Europie ciągle od nas tego żądają i twierdzą, że to poprawi klimat na całym globie ziemskim. Okej, nie będę rozwodził tematu, chyba wszyscy wiemy, o co chodzi. O co chodzi? O wyciąganie pieniędzy. Po niemiecku się to nazywa Abzocke. Pozdrawiam.